Słuchajcie, to kolejny filmik na moim kanale z gry Minecraft. Właśnie sobie wchodzimy do gry. Już się robi, słuchajcie, dzień, dzienek, tak. Tak, tak. Łapkę w górę dajcie. Patrzcie, co odkryłem. No to odkryłem właśnie przed chwileczką, że można tak sobie robić i już masz rzeczy. Tak, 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 tak. Mieczyk mamy, jakby coś. Już się, słuchajcie, robi dzionek. Patrzcie, co odkryłem. To już widać przez szparę. No właśnie. Tak, zostawcie w ogóle łapeczki w górę pod tym filmem. Okej. <laughs> To to było. Dobra. Zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Tak, łapeczkę w górę. Kolesie, łapeczkę w górę. Łapeczkę w górę i subskrypcję. Dobra. Słuchajcie, już się robi dzionek. Już się robi dzionek? Nie, <laughs> myślałem, że się robi dzionek. Dzionek się zaraz zrobi, słuchajcie. Tak, dzionek się zaraz zrobi. Tak, ta, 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 tak, tak. Słuchajcie. Na chwilę zrobimy sobie może piecyk. Piecyk. Nie mamy piecyka jeszcze. Dobra. O. Pam. Pam. Mamy dwa piecyki, słuchajcie. Tak, spoczko, mamy piecyki. Juhu, dobra. Słuchajcie, musimy już chyba iść. Tak, tak, dobra. Ale co by sobie tutaj jeszcze zrobić? Może coś się da zrobić schodków. Ej, nie da się nie zrobić schodków. Ej, no bez przesady. Jak to nic się nie da zrobić ze schodków? Ej, no ja nie mogę. Okej, słuchajcie. I po co ja tu wszystko tu dawałem? O, niech to. Słuchajcie, no dobra. No dobra. Tak, mamy. Słuchajcie, już się robi dzionek. Dzionek. Dzionek, wstawaj. Dzionek, nie rób mi tego. <gasps> Księżyczek. Słuchajcie, naprawdę, no. Moby już powinny nie żyć. Schodzimy tam czy nie? Nie, nie, ja tam nie schodzę. Ja się na to nie piszę. Nie, słuchajcie, ja się nie piszę na śmierć. Ja chcę gdzieś jeszcze postawić pochodnie. Słuchajcie, powiedzcie mi, gdzie jeszcze mogę postawić pochodnie? A ja pomyślę, że na tu. Przykład. Tu. I tu.
Tak, właśnie tak. Też one troszeczkę mi przeszkadzają. Nie, ich nie. Musimy szybko iść, bo już zgniłe mięso będziemy mieli. Czyli tak. Mieczyk. Dajemy sobie. Pam, pam. Okej. Wschodzi słońce? Zobaczmy. O. Okej. Słuchajcie. Okej. Musimy sobie wejść tam. Właśnie na to. Czekajcie. Czy na to mogę wejść? O. Nie no. Zjaj. Ej, no już nie ma mobów. No nie mówcie. Już nie ma mobów, a to bardzo szkoda, bo chciałem coś pobujować. Właśnie nie ma mobków. Szkoda, nie? Szkoda, że nie ma już mobków. Kurczak, co ty tu robisz? <laughs> Słuchajcie, dzisiaj właśnie budujemy sobie taką rzecz, gdzie będą się moby respiły. Tak. Będą się mobki respiły. Zaczynamy od tego. O, o, o. Tak. Mhm. Okej. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. O. Teraz musimy sobie tutaj podskoczyć. Okej. Tak. Ale co jest? A, okej. Sobie zjechać. Aha, aha. Aha, aha. Albo nie. Ja wiem, co zrobimy, słuchajcie. Wiem, co zrobimy. Musimy sobie tutaj jakoś to zrobić, żeby te moby nie uciekały najpierw. Tak. O, tak musimy zamknąć. O, o, żeby było trochę światła. Byśmy mogli je tutaj przez te szybki jakby bić. Zgoda? Zgadzacie się ze mną, że to fajny pomysł? Ja mówię, że spoko. Możecie też powiedzieć, że spoko. A możecie powiedzieć, że nie spoko, czyli dać łapeczkę w dół po prostu. Tak. O nie, czemu muszę kopać ręką? Ratunku.
Skaczymy. Raz mnie zaskoczyły moby, więc <laughs> teraz się cykam, <laughs> bo raz mnie tak naprawdę zaskoczyły moby. Sobie stoję tak spokojnie, wiecie, jak to człowiek, a tu nagle mnie atakują dwa zombiaki. I po prostu i to było słabe. Bo oni się obronić. Minecraft czasami robi psikusy i to nie jest kłamstwo, no po prostu to nie jest kłamstwo, no. No po prostu się stara na psikusy i mu te psikusy nawet często wychodzą w Minecraft. A my się podsadzimy. Jeszcze raz podsadzimy. I zrobimy sobie tutaj takie coś. Żeby tutaj się moby respiły. Tak, i teraz patrzcie na to. I teraz wszystko zamkniemy. Czekajcie. Czekajcie. Tak. To będzie, słuchajcie, mega czaderskie. Po prostu respiły i nie będą po prostu jak miały być. Najlepsze to będzie, słuchajcie. To będzie po prostu ciemno. Nie wiem, jak teraz mam stąd zejść. Okej. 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 Okej, idziemy sobie. Tak. Szybko jeszcze pójdziemy sobie po trochę drzewka. Mamy tego mało. Szybko idziemy po dużo drzewa, żeby coś zrobić. A tymczasem zajmujemy się za naszą wieżę obserwacyjną z także ziemi.
Tak, wieżę obserwacyjną. Dobra. Okej. Staramy się być przed zachodem. No, proszę bardzo, żeby nic się nie stało. O Bogu. Nic mi się nie może stać, bo wtedy będzie kiepsko, słuchajcie, a wtedy już nic nie zrobimy, bo zginiemy. Znowu się odrodzę w nocy jak zwykle. I to słoneczko już zachodzi. My się zajmujemy za naszą wieżę obserwacyjną. Musimy sobie wejść do domku. Tak, zabudujemy się. Muszę coś tam wymyślić właśnie. Mamy tak. Jest ok. Jest ok.